Dzień dobry, wtorek, piątego marca, witamy się z Wami z samochodu. U nas pogoda, jak widać, niebo pokryte nieźle chmurami, siedem stopni na termometrze, ale jak to mówią meteorolodzy, wracamy do normalnych temperatur jak na tą porę roku, czyli na marzec. Chociaż powiem Wam, że w oddali coś się tam klaruje, że się tak wyrażę.
No ale mówiłeś, że
Dzień dobry.
Dzień dobry, że ma przyjść troszeczkę mrozik.
No właśnie wczoraj słyszałem niepokojące wiadomości, że w piątek ma być na minusie, słuchajcie, ma być piękna pogoda, słońce świecić, błękitne niebo, a temperatura ma być na minusie.
Ulala.
Także wraca zima. No ale wiecie, to nic, w sumie to nic dziwnego, tylko że myśmy się już trochę przyzwyczaili do...
A Marek mi kazał pochować wszystkie zimowe buty.
Ja ci nie kazałem.
Tak. <laughs>
Nie no, Marzena, słuchajcie, ja dzisiaj się ubiera rano, ja mówię, chłodno jest. A ona wszystkie buty już pochowała zimowe. Ja mówię, no kobieto, jeszcze zima wróci. W kwietniu na majówkę jak nic. Tak pod koniec.
Mm, no właśnie, kozaki.
No.
Nie, przesada, ale...
Ale kto wie, co będzie, nie wiadomo, wiecie.
<clears throat>
Różnie bywa, chociaż widzicie, przed chwilą były chmury, a tu już jakieś coś się rozpogodzenie robi, także no, jest jak jest, muszę się teraz słuchać z telefonem. Także my zaczynamy ten dzień. Jak słyszycie, pewnie coś mi siadło na gardle. No.
Nie, to kwestia wyrobienia. Jak zaczniesz dużo gadać, to...
Nie, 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 bo ja czuję, że mnie nawet tak lekko pobolewa rano, no. Mm. Powiem wam, coś rozkłada. Michaśkę rozłożyło.
Już na cacy, no.
Mnie zaczyna, Marzenka jeszcze w formie. George też, słuchajcie. George już miał y, spokój, nagle znowu mu jakiś ten kaszelokatar się pojawił. Dzisiaj dzwonię do weterynarza, bo miałem tak zrobić, że jak coś mu się pojawi, to przepiszę mu antybiotyk, no. No niech już dostanie, bo coś to długo, nie? Od ferii to już miesiąc czasu, a my wiemy, jak to potem się kończy. Już kiedyś też tak było. Rozwinęło się tak, że potem przez rok się leczył króliczek. No także dzisiaj jeszcze dzwonię do weterynarza i dzisiaj, słuchajcie, pojawi się przepis na pyszne domowe tymbaliki.
Uuu,
Marzenka się już cieszy.
nareszcie.
No nareszcie, a jak ja pycham, powiem wam, bardzo dobre. Także to jeszcze dzisiaj. Teraz jeszcze jak jechaliśmy, to słyszeliśmy w radio, że podobno już jest jakiś challenge z misiem w Zakopanem. Misiu się zrobił bardzo sławny.
A, tak, no.
Ale my, słuchajcie, tego, słuchajcie, my tego misia bardzo dobrze kojarzymy, bo już jak Michasia była mała, to on, słuchajcie, chodził tam z tymi swoimi innymi postaciami po Krupówkach, tylko w ogóle jest dwóch misiów.
Ale tak negatywnie, wiesz, zaczął. O, my go znamy.
Jeden misiu jest na samej górze, nie wiem, czy to jest jedna, wiecie, działalność, czy nie, a drugi misiu jest tak na wysokości, jak się to nazywa? Mm, sukiennice góralskie, nie?
No tam niżej.
Tak.
Ale o dziwo, o dziwo, no właśnie tak. Michasia y, nie ma w ogóle <laughs> zdjęcia z misiem z Zakopanego. Ona ma zdjęcie, nie wiem, czy to było Hello Kitty.
Z Hello Kitty. Tak.
<laughs> I wtedy miała fazę też tam.
To było latem, nie? Jak się nie mylę.
No i jedyne zdjęcie właśnie z taką maskotką chodzącą po Krupówkach to jest zdjęcie z Hello Kitty, a nie z misiem. Właśnie tak przewrotnie.
No, słuchajcie, nas nigdy misiu jako tako, że zdjęcia tam nie miał pretensji do nas.
Ale jeżeli chodzi o, wiecie, taką nachalność, to on był straszny zawsze. Tam, słuchajcie, się nie, nie szło normalnie przejść, on zawsze, a zdjęcie, zróbcie zdjęcie, nie?
Mm.
I nie ma, nie, nie ma zmiłuj się.
No wiesz, to jest też jego praca, nie? Nie, jak to ludzie.
No, ale teraz się zrobił bardzo słynny po ostatniej akcji. Także chyba mu na dobrze to, to nie wyjdzie, bo ludzie zaczynają z ukrycia robić zdjęcia z misiem.
No, dosyć taki był niemiły.
No i słuchajcie, w sieci wylew, no i zalew zdjęć z misiem w sieci.
Znaczy tak na przekór, nie? Jak to ludzie potem, no...
Także tyle, jeżeli chodzi o misia. Słuchajcie, a co ja wam jeszcze powiem? Jedną rzecz. Popatrzcie, z czym się
Po...
przeprosiłem.
Aha.
Z czapką. Bo mi gwiździ w czerep mój.
No faktycznie. Ty już nie ponosisz tak?
No, już, już, już wracamy, słuchajcie, do, do czapek i tak dalej. Także my idziemy, zaczynamy, idziemy teraz na śniadanie. Moment, że ja się, słuchajcie, z tego auta wydobędę, to jest masakra, nie? O, jest. O, bo tu nie chcę, wiecie, o auto zahaczyć. Także idziemy i działamy. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie, ale pomimo tej średniej dosyć pogody słychać w tle kruki chyba. Kruki, ale kruki już chyba odleciały, nie? Czy gawrony? Nie wiem, co to jest.
Jeju, co ty mi ornitologiczne jakieś wywody.
Ale jakieś tak, nie wiem, ale słychać jakieś takie, wiecie, krakanie i ptaszki gdzieś tam w tle.
No.
A Marzenka, proszę, jaka dzisiaj zapakowana.
Nie, naprawdę, musiałam misiową moją kurtkę założyć. Znaczy w sumie to jest taki ala polarek, ale no, dzisiaj już jest chłodniej dużo.
No, czuć, czuć. Czapka, powiem wam, idealnie. Także wam życzymy miłego dnia. Idziemy robić śniadanie i widzimy się później. To może oznaczać tylko jedno, że dzisiaj na śniadanie będzie jajecznica. Jajecznica na boczku, cebulce. Do tego jeszcze oczywiście moment wpadnie co? Wiem, że dziwne połączenie. Papryka. Mm. To jest właśnie ta ulubiona papryka, którą, że tak powiem, polubiłem od pierwszego posmakowania. A tak, wy razem z nami.
A wy razem z nami.
A ja wam powiem, że Marzenka tą paprykę to już je dobrego, nie wiem, roku, może pół roku. I wiecie, ona gdzieś mi przylatywała. Bo ja... O...
Nie, nie, no już nie rób ze mnie takiej, ja ci proponowałam.
Tak, ale ja wiecie, ja, ja jakoś nie jestem zwolennikiem papryki. Ja na przykład papryki nie lubię.
No właśnie widać.
Surowej, surowej też nie lubię, bo wtedy mi się, wiecie, ona odbija tą papryką przez cały dzień. Ale ta po prostu bajka.
Ja wiem dlaczego.
Także, dlaczego?
Bo ona jest słodziutka. <laughs> Marek lubi słodycze.
Mm. No i jest. Także taka pyszna papryczka też wpadnie, tu już bułeczki się robią. No, działamy w piecu, słuchajcie, zapalone. Ja myślałem, że wiecie, już nie trzeba będzie, nie? A tu trzeba było, bo no wychłodziło się trochę, więc będzie od razu przyjemniej. Także bierzemy się za śniadanie, a potem działamy dalej.
Dzień dobry Państwu, witam z piękną fryzurą, jak Chopin wkurzony.
A u nas to genetyczne.
No właśnie, bo Marek często poprawia, on, on od fryzjera przyjdzie, już mu coś tam nie leży, już coś źle. Ale już wiadomo, bujny włos po mamie ma.
My jesteśmy bardzo y, y, lokaci, jak szczotki.
Tak. Tak. Ale macie, nie no, gęste włosy to jest naprawdę, nie jeden by ci pozazdrościł, bo mają niektórzy pióra.
No ale Marzenko, tobie też nic y, nie trzeba ująć, prawda?
Basia, Basia.
Dobra, to tyle o włosach. Babcia Basia przyszła.
Ale teściowa słodzi, nie?
Kawka jest, ale popatrzcie, co tu jeszcze jest.
No, dostawa była.
Jaka dostawa.
Proszę.
Całe pięćdziesiąt sztuk.
A czemu tu jest mniej?
No bo to są dla ciebie czekoladowe, a dla mnie są te podobno.
Ha, ha, ha. Mhm. Nie no, może jednego zjem.
Słuchajcie, czekoladowe jajeczka.
Ale i słuchajcie, na targu były kupione i ile płaciłaś za jedno jajeczko?
Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
No to tanie, ostatnio było dwa.
Ale tańsze już też były, bo nam pisze.
Ale na
Także tak, ile kupię? Ile? Złoty dziewięćdziesiąt.
złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to już były tańsze, bo pisali nam obserwatorzy, ale też droższe kupiłaś, nie?
Kupiłam na, na targowisku w ubiegłym tygodniu też, ale były droższe o trzydzieści groszy.
Mhm.
O, kurier.
O, ktoś na jajka przyszedł.
Nie, chować jajka. Dobra. Kurier przyniósł paczuszkę, a my wracamy do Marzenki, do babci Basi i do jajek.
Witam, witam. Ja zdrówko pytam.
Pijemy kawkę.
No to po jednym trzeba by było, nie? A wiecie, co tu w ogóle odkryłem?
Po jednym, tak wcześnie rano.
Odkryłem, że tu jest nawet napisane, że one są dla osób pełnoletnich.
Coś ty, gdzie?
No, tu jest napisane.
Uhuhu.
Uwaga, gdzieś tu było.
Czyli zawierają, nie?
Ze względu na zawartość produkt może być używany przez osoby powyżej osiemnastego roku życia.
Cukru w cukrze?
E, to ja już mogę. Także ja śmiało. Ja już podwójną dawkę mogę.
Ale jedno jajeczko, jedno jajeczko.
<laughs>
Karton opróżniony.
No, piękna rzecz, nie? Wiesz, mi się to z takimi tureckimi kojarzy.
Bardzo ładna.
Możesz utrzymać?
Tak, tak.
To słuchajcie, jest, no.
A to jest dosyć ciężkie. Uuu, a to jest szybka?
To będzie wykorzystywane na nagrania na kanał Michasi.
To jest chyba na świece, nie?
Takie klimaty będą. No tu może świecę, ale my tu będziemy akurat dawać taką, wiesz, bezpłomienną.
A mi ma buba, Allahu pomóż,
Coś innego będzie.
<laughs>
a mi ma buba.
Ale fajnie, bardzo piękne to jest. W ogóle to jest taki jakby, wiesz...
Ładne to.
To jest metal w ogóle.
Tak, ale ładnie wystylizowany. On jest taki jakby brudny, rdzawy, nie?
Jeszcze, ale to by, to by tak raczej nigdzie nie pasowało, ino tutaj pod tą cegły.
No na tle cegły fajnie.
Ale tu będzie scenografia zbudowana, więc to będzie tak wyglądało.
Tak, także naprawdę.
Następny remoncik.
Ale to trzeba... A to, to się otwiera chyba tutaj, nie?
No właśnie nie wiem, jak się od góry chyba potrzeba takiego.
O, zobacz tutaj.
Aha, i tak, od góry.
I tam będą świece.
A, no.
Ale y, nie, nie, tu będzie świeca, ale taka elektryczna akurat.
Aha, dymy na wodzie.
LEDowe, nie?
Dymy, Marzena, dymy na wodzie.
No jasne. Ale piękne.
Czas dotankować paliwo. A dzisiaj niespodzianka sześć dziewiętnaście. Czyli znowu staniało. Bo ja, wiecie, w tamtym tygodniu pod koniec mówiłem, że była po sześć trzydzieści coś chyba trzydzieści, a w niektórych miejscach nawet sześć pięćdziesiąt. Także nie wiem, czy ta stacja znowu jest taka tania, czy paliwo leci w dół. Proszę, jaka Wielkanoc, dekoracje, kwiaty. Ale myśmy tu przyszli na zakupy spożywcze. Michaśka jakąś tam listę przygotowała, co chce, żeby jej kupić. A przy okazji to kupimy koperek, bo tu jest, jak wiecie, bardzo duży pęk kopru. Koperku, nie kopru. Będzie dla króliczków, będzie też do zamrożenia i potem do obiadu jest idealny, że się tak wyrażę. Także idę zrobić zakupy. Marzenka zresztą też idzie, bo przyjechała ze mną, tylko gdzieś tam poszła coś innego oglądać. O, jakie ładne pojemniki na ciasta. Okrągłe na torty i takie, takie coś mamy, ale ten jest też fajny na, na ciasto, jak się piecze. No, bardzo przydatne. Muszę Marzence pokazać. trzydzieści pięć złotych z vatem. Ten jest, ale nie, ten też tyle kosztuje. A tu jeszcze patrzę i wersja kwadratowa. Kwadratowe są po trzydzieści trzy złote. No też fajne, powiem wam, na ciasto. Jak Marzenka to potem jej pokażę. Dobra. Idziemy na warzywa, owoce. Zobaczymy, co ciekawego tam dzisiaj proponują. I zobaczymy, co tu ciekawego dzisiaj jest z owoców.
Ale ładna, nie?
A to mieliśmy już kiedyś białe truskawki.
Truskawka biała. Bardzo słodka. Hmm, to, co ja pamiętam, to y, bardzo słodziutka.
No, były kiedyś. W tamtym roku chyba kupiłem, nie?
Tak, testowaliśmy w tamtym roku, no.
Na spróbowanie.
A widzę, że są kwiaty jadalne.
Tak, są.
A niektóre takie
Bratki, no niektóre już są takie, no wiadomo, jak to kwiatki, no. Delikatne.
trzynaście złotych.
No można wziąć. O, maliny trzeba wziąć. Słuchajcie, George'owi przemycimy znowu lek, ale co ja wam powiem z George'em? Jedziemy jutro do weterynarza na wizytę, bo będzie miał robiony wymaz z nosa, żeby podać antybiotyk, no. O, jeżyny. Można też wziąć. Michasia może będzie chciała zjeść, no.
Weźmiemy sobie, no. Zobaczymy, nie? Zjemy.
Też bierze maliny? Dwie paczki?
Tak, tak.
Marzena tam kupuje, a ja idę po koperek. Jest, jest. O, proszę, jaki piękny koperek. Po prostu cudowny. Króliczki będą szczęśliwe. No, także koperek. No, jak to w ogóle pachnie. Pietruszki nie biorę, bo akurat króliki średnio.
No i tyle. Może grzybki shimei bym wziął. By były na jakąś, do jakiejś jajecznicy. O, proszę, takie te są dobre, aromatyczne. Dobra, no. A tu teraz patrzę. Takiego bakłażana jeszcze nie widziałem. Bakłażan graffiti. No ten jest akurat znany, podłużny i jeszcze jest taki okrągły, taka kula. No, powiem wam, ciekawy. Ale ten jest ładny. Widziałaś może na takiego bakłażana kiedyś?
Wow, ale ładny.
Odmiana graffiti.
Mm, ja szczerze mówiąc, ja nie, ja nie potrafię przy, przyrządzać bakłażana.
W sumie myśmy, no właśnie.
Wiem, że on ma goryczkę, trzeba się jej pozbyć chyba soląc. Yy, ale można zrobić kiedyś takiego fajnego kotlety z bakłażana.
Ja lubię bakłażana z grilla.
Fajne by były takie.
Chodź, bierzemy.
Nie no, myślisz?
Patrz, ten jest już taki, taki bulwiasty.
A, a to jest taka odmiana inna, okrągły. Wow, ale to jest piękny.
Z tego by ładnie kotlety wyszły.
No, z tego by były fajne.
Dobra, bierzemy.
Robimy przepis. Kotlety z bakłażana?
U nas dzisiaj na obiad placki. Już masa przygotowana. Ale ja wam jeszcze chciałem pokazać mleko. Oczywiście jak placki to ze śmietaną.
Nie, z cukrem.
No Marzenka lubi cukier. Ja jakoś nie lubię z cukrem. Nie moja bajka, przynajmniej na obiad.
Dobra, każdy z czym.
Każdy z czym chce. Ale ja wam jeszcze pokażę. Kupiłem takie mleko. Mleko w butelce szklanej. To jest mleko od krów rasy Polska Czerwona. Szczerze powiem, nie wiem co to za rasa.
Mhm. Nie wiedziałam, że jest taka rasa.
Może jakaś taka typowo mleczna. Nie?
Może?
Kto wie. Ale już miałem okazję wypić taki jeden mm, kubeczek i powiem wam, że bardzo dobre. Nie wiem jak Marzence smakowało, bo też próbowała.
Dobre, dobre mleczko. Taki ma troszkę inny posmak, bardziej śmietankowy, ja bym powiedziała, nie?
No. Także tu placki się już ładnie robią. Jak piję to mleko, to wiesz co mi się przypomina? Czasy dzieciństwa, jak w szkole było, słuchajcie, mleko się piło i w takim wiadrze się przynosiło kelniom.
Ja nie pamiętam tego.
Kelniom, czyli chochlom się nalewało do kubków. Co niektórzy nawet mieli kakao, są rozpuszczalne, to już było, wiecie, wtedy wow. No, także to takie mleko. Placki ładnie już się smażą. W ogóle tak, przepis na placki już znajdziecie u nas. I przed chwilą się pojawił przepis na pyszne domowe tymbaliki, także kto jeszcze nie widział.
Słuchaj już.
Ale podesłanego, no.
Dzięki Wam. Tak, yy, już podesłaliście nam, jedna z pań podesłała nam pyszny, fajny przepis na kotlety z bakłażana.
Ale faszerowane.
Yy, tak, znaczy taki przekładany, nie? Ale bardzo fajny przepis i bardzo dziękujemy. Spodobał nam się od razu, wpadł nam w oko. Łatwy, prosty, na pewno będzie smaczny. A jestem ciekawa, jak ten bakłażan wygląda po przekrojeniu, no ale jeszcze...
Chyba pusty będzie. No jak to bakłażan, on jest, ale on ma takie miękkie, wiesz, w środku.
Nie. Ale no to tak, tylko...
No, a co do, słuchajcie, goryczki. I w przepisie tym sposób na goryczkę jest taki, że się moczy bakłażana w mleku. Czego nie wiedziałem.
No to jest na pewno jeden ze sposobów, nie?
Jeden ze sposobów, jak się okazuje, myśmy słyszeli tę, tą wersję z solą. Dobra, także u nas się placki smażą, bakłażan może wpadnie jutro, kto wie.
A póki co czekamy na te pyszności. A wyglądają już... Uuu. Proszę bardzo, jakie piękne placki ziemniaczane, domowe. No i witamy się z Wami po dłuższej przerwie, dwugodzinnej. Awaria globalna Facebooka, Instagrama, Messengera i czego jeszcze?
WhatsAppa.
I WhatsAppa. Także po dwóch godzinach wszystko wróciło do ustawień początkowych. Jesteśmy, kto jeszcze nie widział naszego przepisu, zapraszamy. Pojawił się już przepis na pyszne domowe. No i znowu zapomniałem. Tymbaliki, właśnie, tymbaliki. A my z Marzenką teraz jedziemy na botoks. Także efekty zobaczycie wkrótce, chyba jutro. Albo dzisiaj jeszcze Marzenka się wam pokaże, nie wiem. Także jestem sam ciekawy, jak to wyjdzie. Dojechaliśmy już na miejsce. Jeszcze tylko bilecik i można iść na zabieg. Dobra, powiem wam, droga bardzo fajnie się jechało. Szybko, sprawnie, zero koreczków, ale słuchajcie, to jest stacja paliw i paliwo dziewięć pięć sześć szesnaście. Czyli jeszcze tańsza niż dzisiaj myśmy tankowali, a myśmy tankowali za sześć dziewiętnaście czy osiemnaście, nie?
dziewiętnaście.
dziewiętnaście, no.
A tu trzeba zostawić ten bilecik?
Tak, tu trzeba, bo tu się nie wpisuje numeru rejestracyjnego.
Aha.
Tu jest coś takiego. A jak tam Marzenka się czuje przed zabiegiem?
O. Dobrze. Dobrze, właśnie jestem, tylko zastanawiam się, jestem podekscytowana, o, może tak.
<laughs>
Ale zastanawiam się, no samego później wrażenia, bo to ja jestem akurat odporna na ból, także myślę, że bez znieczulenia spoko. Tym bardziej, że to jest taka króciutka raczej, <laughs> króciutka igiełka, także no.
Igiełka. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
My już wracamy, a to znaczy, że po wszystkim.
Już, tak, Marek mówi, kurczę.
Popatrzcie, Marzenka jak wyglądała, tak wygląda. Nie ma chomika.
Nie, tutaj o, może być delikatnie tylko. Tu miałam pik, pik, pik.
W tym świetle nic nie widać. Aż tak nisko?
No, tutaj, tu. Nie, czekaj, gdzie ja to miałam? Tu? I tu gdzieś, no, tu, no.
Mm.
Ale spokojnie, ten zabieg bezbolesny, taka igiełka. Jedynie co odczuwacie, to odczuwam, <laughs> odczuwałam, to takie rozpieranie, jak pani wprowadzała ten...
To tak jak przy zastrzyku w sumie.
Tak, jak wprowadzała ten preparat, także naprawdę mogę chodzić co tydzień.
No dobra. Czyli... <laughs> O, właśnie widz nas mija.
<laughs> Tak.
Czyli co, gdzie jeszcze do sklepu idziesz?
Ja chciałam zobaczyć, czy ten Rossmann jeszcze jest czynny.
Aha.
Chociaż nie wiem, chyba już nie, nie?
Nie, do dwudziestej chyba. A która już jest po dwudziestej, nie?
A, no to już dwudziesta, no.
Także my, słuchajcie, wracamy do domu, ale chłodno się zrobiło, powiem wam, jakoś tak.
No jak ty wróciłeś do czapy.
Naprawdę, już nawet kurtkę zimową chyba jutro wezmę tą taką inną. Rossmann zamknięty, więc idziemy do domu.
Tak, jedziemy do domu za...
Ale wszystko się udało.
Tak. Wszystko się udało, oczywiście był wywiad, oczywiście ankieta, wyrażenie zgody na zabieg. No wiecie, no bo takie procedury...
Ale czy to jest traktowane jako zabieg?
No, chyba raczej tak.
No tak, w sumie.
I za dwa tygodnie kontrola. I albo będziemy uzupełniać, albo nie. No i w ogóle tak bardzo przyjemnie, taka pogadanka, bardzo edukacyjna na plus. Pani mnie uświadomiła znowu o wielu rzeczach. Dała mi instrukcję dotyczącą tego, jak masować sobie te części. Natomiast teraz, tak, teraz na razie nie, te dwa tygodnie nic, żadnych masaży.
Ale że co, żuchwę?
No i jeżeli chodzi tak, trzy cztery godziny teraz to raczej się nie kłaść.
A czy tak jak mówiłaś?
Czyli pio-, pionujemy się. <laughs>
Czy żeby nie spłynęło?
Tak, żeby to się równomiernie tutaj rozłożyło. No i raczej spać na wznak.
Czyli ważne, że wszystko załatwione, wszystko przebiegło dobrze, sprawnie i teraz możemy jechać do domu.
Tak.
A ja teraz idę, a to przecież to nie nasze auto jest.
Ty, ja też tu idę na to.
Tylko mi tam, słuchajcie, na drzwiach taki napis nie pasował. Co tam za ślad? A to...
Ale nie, ja idę, bo białe, nie?
No, i to jest to auto.
<laughs>
A my ciśniemy, nie? A nasze auto stoi tu.
No nie, ale wiecie, że czasami tak się, tak, tak, tak się ma, nie?
No. Czyli się udzieliło nam.
Hmm, dobra. No.
Dobra. A słuchajcie, co do lekarzy, to my chyba teraz mamy z Marzeną taki jakiś ten maraton, bo ja za dwa tygodnie idę do endokrynologa po rocznej przerwie. Znaczy na wizytę planowaną, bo tak miało być. Także za dwa tygodnie się dowiemy, jak tam moja tarczyca. Czy w dobrym stanie, czy w jakim stanie.
No ale badania to chyba wiesz, pojedziesz na całość, nie?
Nie no, badania to jak zwykle, nie trzeba zrobić.
Cholesterol, <laughs> trójglicerydy, dobry, zły.
Ale Marzenka też robi. <laughs> Siedmioglicerydy.
Ja robię co mi...
Hmm.
Duży pan...
Nastała już ciemność, a to znak, że jesteśmy w aucie, jedziemy. Marzena tam w jakichś panelach mówiła. Ja to...
Nie no, to chodzi o badanie krwi.
O badania.
Duży panel, mały, mały panel.
Pełne.
Duży panel jest, <laughs> wiesz, z moczem. <laughs>
O, kompleksowy.
Tak.
Dobra, to jedziemy. Ale chłodno. Ile pokazuje? No nie, pięć stopni pokazuje termometr, więc nie jest jak...
No ale odczuwalnie, tak jest.
Ale wilgotno może jest. Wilgotno może jest. Także, no, jedziemy przed siebie.
Wszystko załatwione.
To najważniejsze. A, słuchajcie, a jutro jeszcze jedziemy z króliczkiem, z George'em, to już chyba mówiłem, nie?
A jak tam wam się podoba przepis na te baliki? Dużo osób pisze, że dodajecie co? Pietruchę. Znaczy natkę pietruszki, o.
No u nas też się dawało, tylko myśmy nie dali akurat.
No, moja mama też dodaje. <laughs> Ale myśmy nie dodali. No i
No i się zrobiło głośno. Dobra, jedziemy.
tak, głośno jedziemy.
Jak widać, za mną dotarliśmy do domu i jeszcze po drodze odebraliśmy przesyłkę ze świecami. Tak, świece, pamiętacie? W sobotę szukałem świec, już wam pokazuję. Proszę bardzo. Tak się prezentuje świeca. No, za chwilę pokażę, jak w ciemności wygląda, no bo teraz to efektu nie ma, wiadomo, że jest to rozświetlone tym światłem dookoła. Oczywiście do świecy jest pilocik. Łącznie tych świec jest pięć, różnej wielkości są.
Na trzy baterie trzy A. No i można zmieniać zarówno natężenie światła, to żeby migały lub nie. Przez ile godzin mają świecić, można włączyć i wyłączyć. Także tak się to prezentuje. Tu Michaśka robiła sok, w tle widać. Ale co tam jest na tej lodówce, Marzena? Ty tego nie zauważyłaś.
Na lodówce?
No, co to jest? To jest jakaś pajęczyna, którą trzeba zmyć. Nie? No i Marzena mi to mówi poza kamerą, to tyś to zrobił, wariacie. No, ja to coś zrobiłem. I to jest nic innego jak, już wam pokazuję, taka oto pajęczyna w sprayu. Bardzo fajny efekt. Chciałem sprawdzić, jak to będzie wyglądało na powierzchni. Trzyma dosyć, więc nie mogę tego na przykład rzucić na cegłę albo coś takiego z racji tego, żeby mi się po prostu nie zmyło. A tu na takiej powierzchni to o. No też trochę ciężko schodzi, ale dobra, jakoś to domyję, nie? Bo to jest w miarę suche. <laughs> Marzena mnie za chwilę pogoni, bo jak to się nie zmyje. Ale nie no, powinno się to zmyć bez większego problemu. Tak przynajmniej myślę. Dobra, za chwilę to będę czyścił, a ja wam jeszcze pokażę, zgaszę światło, jak się zachowuje ta świeca w nieco ciemniejszym. Może tu pójdziemy, o. Tak ładnie świeci.
No bardzo ładny, tak naturalnego płomienia takiego, nie?
No, tylko że od góry wygląda słabo, nie? Ale tu z tej strony myślę, że prezentuje się spoko. Także pięć świec, pięć różnej wielkości. One są wykonane z wosku, znaczy wosku. Dobra, sprawdziłem, jednak to jest naturalny wosk. Także sorry za wprowadzenie w błąd, ale myślałem, że to jest coś innego. No, także spoko. A co do tej pajęczyny, zmyło się ją, ale powiem wam ciężko. Nie ma łatwo, więc muszę uważać, na jakiej powierzchni ona idzie. Bo gdyby poszła na taką chropowatą powierzchnię jak tu, no to masakra, nie? To już chyba nie do, do wyczyszczenia. Ale jak tu na gładkie, no to może być. No, także ja teraz świecę pakuję i jutro wyjeżdżają albo pojutrze.